Boże Ciało kojarzy nam się przede wszystkim z procesją. Śpiewamy: zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi, jak się dzieciom Jego powodzi. W czasie procesji, kiedy kapłan niesie Pana Jezusa ukrytego pod postacią chleba, niesie w monstrancji pod baldachimem, przed baldachimem idą ministranci i dzwonią dzwonkami. Te dzwonki to są takie nieustanne fanfary. Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba. To miejsce oczywiście najważniejsze jest w sercu człowieka, ale w czasie procesji także te dzwonki dają znak, że idzie procesja, że należy przyklęknąć, oddać hołd Panu Jezusowi. Pamiętam z dzieciństwa, kiedy sam byłem ministrantem, dzwoniłem dzwonkami i ten dźwięk i ten sposób dzwonienia pozostał i brzmi w moich uszach aż do dzisiaj. Dlatego przed chwilą zademonstrowałem, jak to kiedyś ministranci dzwonili dzwonkami.